Sikorak, bo taka jest potoczna nazwa naszej szkoły, czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Bytomiu, znajduje się na Placu Sikorskiego, więc nie posługujemy się patronem, rzadko się posługujemy Bolesławem Chrobrym, a od lokalizacji mówimy, że to Sikorak. To jest również nazwa Stowarzyszenia Przyjaciół Szkoły Sikorak i to stowarzyszenie podejmuje szereg inicjatyw, które wspierają działalność szkoły. Z takich projektów, którymi chcieliśmy się pochwalić, bo wydają nam się bardzo oryginalne, to są projekty we współpracy z Fundacją Śląskie Obrazy. Nawiązaliśmy tę współpracę już kilka lat temu. Dzięki tej współpracy na ścianach naszej szkoły zawisły obrazy współczesnych śląskich malarzy, reprodukcje tych obrazów. Jesteśmy jedną z kilku galerii stałych na Śląsku, gdzie te obrazy są eksponowane. Wokół tych obrazów zorganizowane były różne wydarzenia. Był projekt, który pozwolił chuliganom sztuki wędrować po ulicach Bytomia i prezentować sztukę mieszkańcom Bytomia. Były również warsztaty dla uczniów szkół ponadpodstawowych i podstawowych.
W naszej szkole realizowane są nietuzinkowe projekty, ponieważ jako nauczyciel języka polskiego uważam, że edukacja humanistyczna powinna nie opierać się tylko i wyłącznie na lekcjach w szkole, ale przede wszystkim powinna wykraczać poza te lekcje, więc oprócz regularnych wyjść do teatru, do galerii czy też do muzeum, no właśnie realizujemy różne projekty. Niedawno był to projekt Kultura Naturalnie, podczas którego łączyliśmy elementy sztuki i natury. Spotykaliśmy się z różnymi artystami w różnych miejscach, w różnej przestrzeni natury i rozmawialiśmy właśnie o sztuce, o różnych dziełach. Był to poeta, była to malarka, był to artysta rzeźbiarz, więc naprawdę całe spektrum różnych dziedzin sztuki. A aktualnie z klasą trzecią realizuję program, projekt Artysta i jego dzieło. I również spotykamy się cyklicznie z artystami, którzy albo przychodzą do nas do szkoły, albo my wychodzimy do tej przestrzeni galerii, gdzie spotykamy się na żywo z tymi obrazami, z artystami. Młodzież może zadać pytania, ale również ma możliwość uczestniczenia w różnych warsztatach.
Zdecydowanie to obcowanie ze sztuką, które jest u nas, bardzo rozszerza tak naprawdę naszą wiedzę i jest to ciekawe przeżycie. Nie jesteśmy tylko w tym takim kanonie lekcji, tym co daje nam ministerstwo razem z programem edukacji, tylko rozszerzamy naszą wiedzę i zdobywamy tak naprawdę dużo kontekstów i możemy poszerzać naszą wiedzę na temat kultury, co naprawdę jest świetną rzeczą, bo dzięki temu stajemy się ciekawszymi ludźmi, bo mamy na przykład tematy do rozmów oraz różne inne rzeczy, które po prostu poszerzają naszą wiedzę na ten temat.
Jest to fajne jakby oderwanie się od tych lekcji, które są prowadzone tutaj u nas w szkole. Idąc gdzieś do jakichś miejsc kultury, obejrzenie tych obrazów, które naprawdę czasem aż, aż tak jakby mogą wzbudzić nas, nasze zainteresowanie i, i taki po prostu aż czasem zachwyt.
Mamy zapoznania z autorami, z artystami, przez co też możemy poczuć się właśnie jak taki artysta, możemy bardziej zrozumieć dane obrazy, co jest bardzo takim wzmacniającym dla nas uczuciem. Wyjścia dają nam o wiele więcej niż po prostu siedzenie w ławkach, przy zeszytach i książkach, bo daje nam to faktycznie takie doświadczenie, które możemy wykorzystać w przyszłości.
Drugi obszar to są przede wszystkim rejsy morskie, ponieważ projekt, zgodnie z którym Bytom żąda dostępu do morza, trwa też kilka lat i w ramach niego odbyło się już wiele rejsów po różnych morzach i wielu naszych uczniów i absolwentów brało w nich udział.
Od kilku lat realizowany jest w Bytomiu Miejski Program Wychowania Morskiego Gdzie się kończy horyzont, którego jestem współtwórcą i realizatorem.
Brałam udział w czterech rejsach organizowanych przez tą szkołę. Pierwszy rejs był w mojej pierwszej klasie liceum. Był to rejs z Amsterdamu do Polski. Był to pierwszy rejs dla uczniów organizowany w tej szkole, więc była to nowość dla wszystkich. Następnym rejsem był rejs dużo większy pod względem ilości osób załogi, bo byliśmy na Pogorii, jeszcze z inną szkołą w Gliwicach. Następnym rejsem był rejs w Grecji, tym razem na jachtach. Spędzając tydzień na jednym małym jachcie, dużo się poznaje osoby, także dużo można się dowiedzieć o innych, jest to bardzo miłe. I ostatni rejs, na którym byłam, to był na Bornholm i do Szwecji.
Cała ekipa jest podzielona na, na wachty i każda wachta wypełnia swoje obowiązki adekwatnie do tego, jaką wachtę pełni. Nawigacyjna prowadzi albo jacht, albo żaglowiec, bo pływamy i na małych jednostkach, i na dużych. Gospodarcza przygotowuje w kambuzie pod okiem kuka posiłki, bosmańska robi porządki i generalnie życie toczy się nie dobowo, tylko właśnie wachtowo.
Zdecydowałam się na udział w rejsie po namowach koleżanek. Pokazały mi pełno cudownych zdjęć i opowiedziały, że jest to bardzo niecodzienne przeżycie i pokazujące bardzo dużo perspektyw. E, dlatego stwierdziłam, że to musi być coś, czego doświadczę. Czasami było bardzo ciężko przeżyć z dnia na dzień, przez fale i tak dalej, ale było to przeżycie takie dające poczucie wolności. Bardzo czuję się wtedy szczęśliwa I za każdym razem wiem, że na pewno chcę wrócić i przeżyć to znowu.
Zawsze na samym początku jest tak, że młodzież tak naprawdę ma troszeczkę problem z zrozumieniem tego, że jesteśmy na jachcie, że to jest troszeczkę inna atmosfera, tego, że możemy w pewnym momencie po prostu zaprzyjaźnić się i musimy współpracować. Więc tak jak na przykład na takich dużych statkach jak Pogoria, która jest pięknym trzymasztowym żaglowcem, gdzie jej żagle mają naprawdę ogromną powierzchnię, nie jest się w stanie tak naprawdę zorganizować i wziąć samemu jednej liny i pociągnąć. Trzeba jednak zorganizować się w kilka osób i to zrobić. Po dwóch, trzech dniach na takim rejsie młodzież zmienia naprawdę podejście do siebie i to widać też potem pod pokładem, kiedy zaczynają nagle grać w gry, kiedy zaczynają rozmawiać na zupełnie inne tematy, bo jak jesteśmy otwarci na to i słyszymy, co oni mówią, to nagle po dwóch, trzech, czterech dniach naprawdę atmosfera na jachcie się zmienia. Tak jak na początku każdy jest troszeczkę zamknięty i raczej woli spędzać czas w tym gronie swoich znajomych, z którymi przyjechał, a po czterech, pięciu dniach nagle obserwujemy zupełnie różne osoby siedzące przy tym samym stoliku, z innych grup, świetnie się bawiących, bez przeszkód, bez żadnych barier, ani bez niczego, bez niczego takiego, bo właśnie trudne sytuacje na morzu naprawdę kształtują charakter.
W związku z tym, że przebywamy w określonym czasie, na bardzo określonej powierzchni, jest to doskonały też teren do tego, żeby pewne zachowania przepracować, bardzo szybko ro- znaleźć rozwiązanie, bo poczucie odpowiedzialności nie tylko za siebie, tam egoizm trzeba absolutnie schować na brzegu i pozostawić, a, a tutaj trzeba jednak podejmować taką decyzję, która będzie zbiorowa. I myślę, że to bardzo szybko weryfikuje umiejętność odnalezienia się w sytuacjach bardzo ekstremalnych.